Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem siódmy odcinek serii Łączy Nas. Jak możecie zauważyć po tytule, jest to druga część jakby literatury pięknej i książek pięknych samych w sobie. Dzisiaj w moim odcinku będę gościła kolejne cztery cudowne kobiety, które mają Wam do polecenia bardzo ciekawe tytuły i myślę, że tutaj coś znajdziecie znowu dla siebie. Ja nie będę nic tutaj Wam polecać, dlatego, bo polecałam Wam książki w pierwszej części. Do tamtego odcinka Was serdecznie zapraszam. Pod filmem macie link. Ja już nie będę przedłużać, zapraszam Was do oglądania.
Hejka, to Weronika i witam Was na kanale Teach Book. Dzięki uprzejmości Sylwii jestem zaproszona do uczestniczenia w jednym z odcinków serii Łączy Nas. No i tak jak już wiecie, w tym przypadku jest to piękno. Mnie możecie kojarzyć po nazwie Bookcia. Przychodzę dzisiaj właśnie z poleceniami książek, które moim zdaniem mają w sobie coś pięknego. Niekoniecznie są to książki z literatury pięknej, ale żeby nie przedłużać i zmieścić się, Was nie zanudzić, od razu przejdę do omawiania danych książek i powiem, dlaczego właśnie te książki dałam do danej kategorii. Chciałabym zacząć od książki, której nie mam fizycznie, więc pewnie gdzieś tutaj wkleję okładkę. Jest to książka, która w moim prywatnym rankingu została okrzyknięta najlepszą książką 2020 roku i mowa tutaj o Gdzie śpiewają raki autorstwa Delii Owens. Jest to książka, która tak mnie sobą zaskoczyła, naprawdę nie oczekiwałam od niej wiele, ale od początku, o czym jest dana książka. Ta książka opowiada o historii Kii, mam nadzieję, że nie przekręciłam jej imienia, która zostaje porzucona w bardzo, bardzo młodym wieku na bagnach przez swoją rodzinę. Przez wszystkie strony książki dowiadujemy się po prostu tego, jak to jej życie wyglądało, jak musiała sobie radzić, pozostawiona, no nie ukrywajmy, bardzo trudnych warunkach na bagnie, bez osoby dorosłej, która mogłaby jej pomagać. Okej, rozumiem, że teraz w tym momencie po tym, jak opowiedziałam, że jednak jest to coś przykrego, strasznego, większość z Was może pomyśleć, dlaczego dałam to do kategorii piękna, a no właśnie dlatego, że ta książka jest niesamowicie pięknie napisana. Jest pełna opisów przyrody, które tak oddają klimat, ponieważ cała akcja dzieje się w Karolinie, z tego co kojarzę, mam nadzieję, że nie pomyliłam stanów, w latach 60. I po prostu czuć ten żar z nieba, czuć te piękno przyrody, czuć te bagna, te wszystkie istoty, które tam żyją, którymi Kija się otacza. No, czytając tą książkę, jest to po prostu jedna wielka magia. Wiem, że jest też dostępny audiobook, więc jeżeli nie macie tej książki, to naprawdę zachęcam Was, bo audiobooka tak samo słucha się po prostu niesamowicie. Jeszcze w tym wszystkim jest wątek kryminalny, który przeplata się właśnie z jedną linią czasową życia Kii. No coś absolutnie genialnego. No Samo to, że okrzyknęłam to najlepszą książką 2020 roku, też chyba coś znaczy, więc mam nadzieję, że sięgniecie po tą książkę, bo jest naprawdę to coś absolutnie pięknego, literatura piękna w najlepszym wydaniu, więc bardzo, bardzo Wam ją polecam. Kolejną pozycją jest Ukochane równanie profesora autorstwa Yoko Ogawy, którą pewnie kojarzycie, ponieważ jest to książka, która swego czasu zbierała bardzo wiele różnych opinii na Bookstagramie, było o niej po prostu głośno. Jest to książka, w której się naprawdę zakochałam. Czy to jest literatura piękna? Chyba tak. Opowiada w sumie o życiu profesora, którego pamięć no nie działa tak jak pamięć normalnego człowieka. On co 80 minut po prostu traci całą pamięć. I żeby pamiętać o niektórych sytuacjach, przyczepia sobie karteczki do swojego ubrania, które będą mu przypominały właśnie różne rzeczy. No i właśnie karteczka, która jest taka najbardziej prominentna, wysunięta naprzód, to jest karteczka właśnie, że moja pamięć trwa 80 minut. Jest to niesamowicie wzruszająca pozycja, a najpiękniejszą rzeczą w tej książce jest matematyka. Nikt się tego nie spodziewał, szczególnie ode mnie, która jest umysłem humanistycznym, ale to jak pani Yoko Ogawa opisała tutaj matematykę, to jak ona opisała miłość profesora do tej dziedziny nauki, to jest naprawdę coś cudownego, jest to przepiękne i wzbudza taką naturalną miłość i ciekawość do tego przedmiotu. Poza tym relacje opisane w tej książce, relacja profesora z pierwiastkiem, z jego nową gosposią, no jest to coś absolutnie cudownego i mimo tego, że ta książka jest tak cieniutka, wzbudziła we mnie masę, masę emocji, no i chyba nie mogłam wybrać kolejnej pozycji bardziej pasującej do tej kategorii niż właśnie Ukochane równanie profesora. Nawet jeżeli nie lubicie matematyki, to Was zachęcam tym bardziej do sięgnięcia po nią, bo no mówię, ja sama nie jestem z niej orłem, a to, co tutaj się działo, to po prostu budziło we mnie tą taką ciekawość i chęć po prostu <laughs> rozwiązywania zadań matematycznych. No, absolutnie przepiękna powieść. Zachęcam Was bardzo, bardzo gorąco. Kolejna książka jest to książka po angielsku, która jak widzicie po znacznikach <laughs> bardzo mi się podobała. Mowa tutaj o The Poet X Elizabeth Acevedo. No, jest to książka po angielsku, ale też jest to książka młodzieżowa z językiem, który jest naprawdę prosty, szczególnie ze względu na formę, w jakiej jest napisana ta książka, ponieważ nie otwieram jej szerzej, bo się boję, że złamię grzbiet. Jest ona napisana właśnie w takim slam poetry, że to nie jest proza, tylko to jest taka właśnie poezja. Więc o wiele łatwiej się to czyta, szczególnie właśnie po angielsku. Główna bohaterka przechodzi tutaj różne sytuacje, różne kryzysy związane z dorastaniem, jednak opisane to jest w tak przepiękny sposób, ponieważ no, tak jak już wspominałam, jest to forma slam poetry, czyli takiego wiersza wolnego, bez rymów, ale dzięki temu właśnie z tej książki wychodzi taka esencja piękna słów i właśnie na tym się mniej więcej skupia cała powieść, ponieważ Xiomara pokazuje tutaj to, że jej słowa mają moc, to, że jej przeżycia są naprawdę istotne i ważne. Dzięki tej formie właśnie poezji wolnej pani Elizabeth Acevedo pozwoliła swojej głównej bohaterce na Takie pełne otworzenie się przed czytelnikiem, bardzo łatwo możemy się z nią zżyć i mimo tych wszystkich trudności, które ona przechodzi w życiu, mimo właśnie głównych problemów ze swoją mamą i swoją ogólnie rodziną, to jesteśmy w stanie uwierzyć w tę sytuację. Dzięki temu właśnie, że ten język jest taki piękny, ta poezja po prostu pokazuje przeżycia naszej głównej bohaterki, jesteśmy się z nią w stanie zżyć. Jest to taka literatura piękna dla młodzieży, chociaż ja bym powiedziała, że to jest taka młodzież 15+. Poza tym, no jak jest po angielsku, to też nie sądzę, że osoby młodsze jakby sięgnęłyby po nią, ale jeżeli już, no to mówię, jednak to jest taka powieść 15+. No ja Wam ją bardzo polecam, jak widzicie, jestem zachwycona stylem autorki i no znaczników nie ma końca i mam nadzieję, że jak najwięcej osób po nią sięgnie i w ogóle mam nadzieję, że ktoś ją w końcu wyda w Polsce, bo jest po prostu genialna, piękno języka w najlepszym wydaniu, więc polecam każdemu. Nie bójcie się tego języka, bo jest naprawdę prosty. Polecam Wam The Poet X. I jeżeli śledzicie mnie na moim profilu na Bookstagramie lub gdziekolwiek indziej, to pewnie się zastanawiacie, czy ta pozycja tutaj się znajdzie. Wszyscy moi stali obserwatorzy będą już wiedzieli, jaką książkę chcę Wam polecić. Powiem o niej tylko dosłownie 3 słowa, bo wiem, że trąbię o niej na okrągło, ale no, jeżeli chodzi o piękno, Mirabelka. Piękna oprawa. Jakby nie oszukujmy się, ta okładka jest przepiękna, w ogóle świeci się na złoto, no i w ogóle ma przepiękne ilustracje, to już jest kategoria piękno, a poza tym jest tak wzruszająca, posiada tyle wartości, tyle piękna. Jest to książka dla dzieci, więc może ją przeczytać dosłownie każdy i każdy ją doceni. Czytał to nawet mój tata, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli natknie się na ten film. Też mu się podobała, też powiedział, że jest wzruszająca, więc kochani moi, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to naprawdę, ja nie wiem, co wy robicie na tym świecie, czytajcie Mirabelkę, bo jest to przepiękna historia i musiałam po prostu jeszcze o niej tutaj powiedzieć, no bo jeżeli mówimy o kategorii piękno, to po prostu czytajcie Mirabelkę. To będą wszystkie moje polecenia na dzisiaj. Bardzo dziękuję Sylwii za to, że chciała mnie zaprosić do tego filmu i mam nadzieję, że skorzystacie z moich poleceń, że cokolwiek z tego, co Wam powiedziałam, Was zainteresowało. Nie wszystko to było literaturą piękną, tak jak widzieliście The Poet X i Mirabelka to książki dla dzieci, dla młodzieży. Mam nadzieję, że czytając te książki zauważycie właśnie to piękno, o którym mówiłam, opisując tą fabułę. Mam nadzieję, że sięgniecie po którąś z tych książek i mam nadzieję, że one się również Wam spodobają. Jeszcze raz dziękuję Sylwii za zaproszenie i zapraszam do oglądania tego filmu dalej albo do obserwowania Sylwii i mnie <laughs> na naszych innych social mediach. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Sylwii i pa pa!
Cześć, ja jestem Marta i witam Was bardzo serdecznie na kanale Teach Book tym razem. Bardzo dziękuję Sylwii, że zaprosiła mnie do udziału w swojej serii Łączy Nas. I dzisiaj, jak już na pewno wiecie po innych osobach i po tytule, będziemy mówić o pięknie. I ja tutaj wybrałam książki zarówno z gatunku literatury pięknej, ale również takie, które są piękne na różne inne sposoby. I chciałabym o tych książkach Wam dzisiaj opowiedzieć i Was do nich zachęcić, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji ich przeczytać.
Przede wszystkim mam tutaj książkę Przyjaciel Sigrid Nunez. Jest to jedna z najpiękniejszych książek, jakie czytałam na pewno w ciągu ostatnich lat, a być może nawet w całym swoim życiu. Jest to książka, dla której punktem wyjścia jest samobójstwo przyjaciela narratorki i pies, ten pies, który jest tutaj na okładce, jest to dog Arlekin, którego dziedziczy ona w spadku po tym swoim przyjacielu. To jest tak naprawdę tylko punkt wyjścia, ponieważ ta historia ma bardzo wiele wątków. Tutaj naprawdę można się doszukać wielu różnych treści. Mamy na przykład krytykę takiego środowiska literackiego, ponieważ zarówno ten zmarły przyjaciel, jak i główna bohaterka, która nie ma imienia, dlatego cały czas posługuje się tym wyrażeniem główna bohaterka albo narratorka, są bądź byli wykładowcami literatury, kreatywnego pisania na uniwersytecie. Zmarły przyjaciel był również pisarzem. Tak więc mamy tutaj dużo na temat środowiska literackiego, środowiska pisarskiego. Mamy też przepiękną relację człowieka z psem, która właśnie powstaje na łamach tej książki. To znaczy my jesteśmy świadkami tego, jak ta więź się nawiązuje, jak ta przyjaźń się rozwija. A poza tym jest to również książka przepięknie napisana. Dla mnie Sigrid Nunez to jest taka autorka, która jest odkryciem ostatnich lat. Ostatnio przeczytałam jej najnowszą książkę Pełnię Miłości, która może nie była aż tak dobra jak Przyjaciel, ale na pewno nie odstawała od niej stylem pisania właśnie. Także jeżeli lubicie historie, które są nie tylko piękne fabularnie, ale również pięknie napisane, to Przyjaciel na pewno jest książką dla Was. Chciałam Was również bardzo mocno zachęcić do kolejnej pięknej książki, zarówno pod względem gatunku, pod względem fabuły, jak i stylu pisania. I jest to Jesień Ali Smith. Jest to książka, którą ja dopiero co skończyłam, więc jeszcze nie zdążyłam sobie ułożyć gdzieś tam tego, co na temat tej książki myślę. Natomiast Ali Smith pokazuje tutaj, że jest naprawdę genialną pisarką, ponieważ ta książka ma w sobie tyle rzeczy, ona ma w sobie również bardzo dużo wątków, bardzo dużo różnych symboli, różnych odniesień, głównie literackich, a właściwie no nie głównie, ale te literackie są przynajmniej dla mnie takie najbardziej oczywiste, ponieważ cała ta książka w ogóle zaczyna się nawiązaniem do opowieści o dwóch miastach Charlesa Dickensa i ta książka później się przewija. Mamy tutaj również dużo nawiązań do Szekspira albo do Nowego Wspaniałego Świata Huxleya. Tak więc tych literackich odniesień jest tutaj bardzo dużo. Jest bardzo wiele innych nawiązań, które po prostu, wiecie, czytanie tej książki to jest takie trochę rozwiązywanie zagadki i wyłapywanie tych wszystkich nawiązań. Ja też oglądałam później różne recenzje tej książki gdzieś tam na BookTubie, czy czytałam o tej książce, bo sama oczywiście nie byłam w stanie tego wszystkiego zauważyć, ale chętnie przeczytam tę książkę kiedyś jeszcze raz, żeby wyciągnąć z niej jeszcze więcej. Niedługo wychodzi Zima, czyli kolejny tom tego cyklu o porach roku Ali Smith. Także Zimę planuję przeczytać, a do jesieni teraz Was bardzo gorąco zachęcam, bo Ali Smith pisze w sposób cudowny, przystępny, bo jest to napisane naprawdę dość przystępnie pod kątem właśnie stylu, natomiast liczba tych symboli i odniesień, których można się gdzieś tam doszukiwać, to jest taka naprawdę wartość dodana i cała frajda właśnie z czytania tej książki. Tak więc jeżeli lubicie takie nieoczywiste powieści, z których trzeba wiele wyciągać gdzieś tam między wierszami, no to bardzo gorąco polecam Jesień Ali Smith. Ale może żeby nie było tak do końca poważnie i żeby może młodszy czytelnik również mógł tutaj znaleźć coś dla siebie, to mam tutaj jeszcze jedną książkę, a właściwie całą serię.
która jest napisana w sposób przepiękny. Jest to bardziej fantastyka niż literatura piękna, ale styl pisania autorki, a mowa tutaj o Katherine Arden, jest po prostu fenomenalny. I oczywiście mówię tutaj o książce Niedźwiedź i Słowik, ponieważ to właśnie ten pierwszy tom mnie urzekł najbardziej, ale cała trylogia jest napisana w sposób piękny, czyli mamy tutaj Niedźwiedź i Słowik, Dziewczyna z wieży oraz Zima Czarownicy. Tak jak mówię, dla mnie ten pierwszy tom był właśnie taki najbardziej bajkowy, najbardziej taki magiczny. Myślę, że dobrze znacie już tą serię, bo ona jest teraz bardzo, bardzo popularna. Jest to trylogia Zimowej Nocy. Ona chyba w ogóle oficjalnie nazywa się Baśniowa Trylogia, ale nazwa Trylogia Zimowej Nocy jest jakoś bardziej popularna, wydaje mi się, przynajmniej ja się z taką częściej spotykam. Tutaj mamy wiek bodajże XIII czy XIV, Ruś i właśnie takie folklorystyczne rosyjskie klimaty, słowiańskie demony. I takie zetknięcie tych właśnie pradawnych pogańskich wierzeń z chrześcijaństwem, które zaczyna napływać do Europy i jak reagują na to ludzie, ale przede wszystkim jak reagują na to te słowiańskie czarty, bo one tutaj właśnie są również bohaterami w tych książkach. To jest literatura młodzieżowa, ale myślę, że dorosły czytelnik również znajdzie tutaj coś dla siebie, ponieważ jest to po pierwsze coś bardzo nieoczywistego, takich książek wydaje mi się brakuje na rynku wydawniczym, coś czego jeszcze nie było w literaturze młodzieżowej, a wydaje mi się, że ciężko wymyślić coś, czego w tej literaturze jeszcze nie było. Pięknie przedstawiony temat, pięknie przedstawiony właśnie ten rosyjski folklor i przede wszystkim cudowny, magiczny, taki spokojny styl pisania. Są to trochę leniwie napisane książki, szczególnie w tym pierwszym tomie fabuła rozwija się bardzo wolno, ale do mnie to totalnie przemówiło i ja jestem zakochana w piórze Arden, także jeżeli jeszcze nie mieliście okazji przeczytać Trylogii Zimowej Nocy, to bardzo gorąco Wam te książki polecam. Oczywiście wśród książek o pięknie nie mogłoby zabraknąć Kuby Małeckiego, ponieważ ja jestem totalną fanką książek Jakuba Małeckiego, jego stylu pisania i uważam, że one są najpiękniejszymi książkami, jakie w życiu czytałam. Ale przejrzałam sobie poprzedni odcinek właśnie z tej serii, to znaczy pierwszą część Łączy nas piękno, ponieważ nie chciałam się tutaj powtarzać i widziałam, że o Małeckim była już mowa. Zresztą w ogóle Sylwia nagrała cały odcinek serii Łączy Nas o twórczości Jakuba Małeckiego. Tak więc tylko chciałam wspomnieć, że te książki są również totalnie piękne, ale nie pokazuję Wam ich ze względu na to, że nie chcę się powtarzać. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was którąś z tych książek, że dzięki tym moim poleceniom zechcecie sięgnąć po którąś z nich i że zakochacie się w nich tak samo jak ja. Sylwii jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco dziękuję za to, że mogłam wziąć udział w odcinku. Bardzo się cieszę, że jest to akurat odcinek o pięknie, ponieważ literatura piękna to jest coś, w czym czuję się chyba najlepiej. Ja bardzo lubię zarówno piękne powieści, jak i piękny styl pisania. Także jest to odcinek idealny wręcz dla mnie. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć!
Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Wiktoria z kanału i Instagrama z Bookami. I dzisiaj zaprosiła mnie Sylwia do tego odcinka, żeby opowiedzieć Wam o pięknych książkach. Mam Płynąc w ciemnościach historię Ludwika i Janusza. Jesteśmy w PRL-u, lata 80. I to jest chyba lato, tak, jest lato.
Autor przewspaniale oddał klimat, nie dość, że lat 80., to jeszcze tego lata. To lato się tak mocno dało wyczuć, to się, no po prostu, ja się czułam, jakbym była w ogóle tam z nimi, z tymi bohaterami, jakbym to wszystko z nimi przeżywała i jak autentycznie jakbym po prostu, wiecie, była sobie teraz, o, gdzieś nad wodą, fajnie, super, kostium, słoneczko i tak dalej. Ale tutaj muszę ponownie i przy każdej książce będę to zaznaczać, język. Ta książka stoi językiem. Wydaje mi się, że prawie każda z tych książek nie stoi fabułą, bo nie o to w nich chodzi. Natomiast językowo to jest arcydzieło. To jest napisane tak pięknym i tak wzruszającym językiem, którego ja szczerze jeszcze w książkach nigdy nie spotkałam. Nigdy nie czytałam tak przepięknego języka, jaki jest w tej książce. On jest też dosyć magiczny, on jest taki porywający mocno, ale jest to coś wspaniałego. To jest historia romansu właśnie naszych dwóch głównych bohaterów. Tylko że ten romans nie jest takim romansem, jakim myślałam, że będzie, przynajmniej ja zostałam zaskoczona. I powiem Wam, że ten romans jest strasznie smutny, jest przepięknie opisany, ale jest strasznie smutny. W tej książce nie dzieje się prawie nic. Mamy po prostu romans w lato i tam kilka poszczególnych jeszcze elementów małych się dołącza, ale nic tak naprawdę tam więcej nie ma, a tą książkę się pochłania, przez tą książkę się płynie. Ja byłam oczarowana tą pozycją zdecydowanie. Nie wiem, jak autor to zrobił, ale ma ogromny, przeogromny talent. Przejdę do jednej z moich ukochanych książek i takich moich bardzo życiowych książek, czyli How It Feels to Float. I tutaj ponownie, to jest młodzieżówka akurat, ale w tej młodzieżówce ten język, jakby ja nigdy jeszcze nie czytałam młodzieżówki z takim pięknym językiem. Myślę, że to jest taka iście poetycka historia, w sensie ona jest opisana w bardzo poetycki sposób i jest to książka fabularyzowana, więc jakby ja byłam w dużym szoku, ale bardzo pozytywnym. Mamy tutaj historię pewnej dziewczyny Bis, która myślałoby się ma normalne życie, rodzinę, przyjaciół, szkołę i tak dalej, ale w pewnym momencie tak naprawdę wszystko to się kończy. Bis ma również ojca, którego nie ma. Tutaj tak powiem w ten sposób, bo nie chcę za dużo zdradzać. Traci przyjaciół, traci właściwie wszystkich znajomych i popada w depresję. Wszystkim jest to właśnie historia o depresji, o chorobie, o tym, jak nasza bohaterka radzi, a raczej nie radzi sobie z tym wszystkim. Po tym, jak wszystko jej się posypało i tak właściwie, wiecie, ona nie wie, co robić ze sobą, nie wie, co robić ze swoim życiem. Coraz bardziej pogłębia się jej depresja. Nie ma nikogo tak naprawdę, kto może jej w tym wszystkim pomóc. Jest bardzo zagubiona i to jest do bólu przejmująca historia.
Do bólu piękna, pięknie napisana, bardzo prawdziwa i choroby oddane są w bardzo dobry sposób. Ale no jest to bardzo, no kurczę, no jest to bardzo, bardzo smutna historia, bardzo taka dołująca. Momentów takich radości jest tutaj tak naprawdę bardzo mało, ale mimo wszystko ta książka daje pewną nadzieję, co mnie <laughs> bardzo cieszy, że jest ta iskierka nadziei w tej książce. Także tak, nasza bohaterka wyrusza w podróż, którą ona bardzo, wiecie, ona bardzo chce w tą podróż wyruszyć, bo to jest taka podróż ostateczna dla niej. Ona stwierdza, muszę wyjechać w tą podróż, bo inaczej będzie ze mną jeszcze gorzej niż jest. Ona chce jakby zmierzyć się ze swoją przeszłością, tą podróżą. Czy jej się uda, czy nie. Nie chcę zdradzać. To jest ogromny rollercoaster emocji, bo przede wszystkim tych złych oczywiście. Jest po prostu przepięknie napisana i bardzo dobrze odwzorowuje po prostu to, jak człowiek się czuje z depresją, jak widzi świat. I no, to jest po prostu coś no, przepięknego. Tu jest też wątek żałoby, radzenia sobie z żałobą, radzenia sobie z odejściem. Także jakby mnóstwo emocji, mnóstwo pięknych, smutnych, pozytywnych i negatywnych emocji i piękny język. To jest wszystko w tej książce i jakby polecam naprawdę z całego serca. Ostatnią już książką, o której wspomnę, mam do niej, nie chcę powiedzieć mieszane uczucia, bo to jest złe słowo, ale trudno mi bardzo mówić o tej książce. Ja naprawdę próbowałam o niej mówić i to jest strasznie trudne. Ja po prostu nie wiem, jakimi słowami opisać tą pozycję. I mówię tutaj o Śmiechu szczura. I Śmiech szczura jest to kolejna bardzo smutna historia, ponieważ mamy tutaj radzenie sobie z Holokaustem. Tak najprościej bym ją opisała. Książka podzielona jest na 5 części. Każda część mówi o czymś innym, natomiast wszystkie, wiecie, ze sobą współgrają, wszystkie do siebie pasują. I może pokrótce opowiem Wam o każdej z tych części, bo nie umiem opowiedzieć o tej książce bez, wiecie, wyszczególnienia każdej części, bo jest to po prostu trudne. Część pierwsza to jest część chyba najbardziej mnie boląca i najgorsza, najsmutniejsza. Jakby część pierwsza jest obrzydliwa. Jest do bólu obrzydliwa, jest przerażająca, jest ohydna. Mamy tutaj historię pewnej kobiety, która żyła podczas II wojny światowej Opowiada o tym, jak była małą dziewczynką pięcioletnią i co się z nią działo podczas II wojny światowej. Ona po prostu doświadczyła okrucieństwa od drugiej osoby. Też chcę zaznaczyć, że ta książka jest opisana w bardzo specyficzny sposób, bardzo specyficznym językiem. W drugiej części poznajemy perspektywę jej wnuczki, która w pierwszej części również się pojawia, ale tak bardzo delikatnie, natomiast w drugiej części ona się pojawia. To jest taki, wydaje mi się, że dosyć mały dodatek o tym, jak wnuczka właśnie mówi swojej nauczycielce o historii swojej babci, tak w skrócie, jeżeli dobrze wszystko pamiętam. Trzecia część to jest kolejna bardzo poruszająca część, czyli wiersze. Mamy tutaj po prostu spis wierszy, które pisała właśnie bohaterka, czyli ta babcia, czyli ta pięcioletnia dziewczynka. I to są wiersze właśnie tej babci, która opisywała w tej formie to, co jej się działo również podczas II wojny światowej. Strasznie poruszające wiersze, strasznie smutne i bardzo brutalne. Część, w której jesteśmy w przyszłości i pewna kobieta znajduje właśnie jakiś blok stary albo właśnie stare te wiersze naszej bohaterki i próbuje się dowiedzieć, o co w nich chodzi, jaki był sens tych wierszy, kim są ci bohaterowie, czy to są jakieś metafory, przenośnie, czy właśnie o co chodzi w tych wierszach. No bo wiecie, jakby jesteśmy w przyszłości, jesteśmy co najmniej 100 lat później niż dzieje się akcja pierwszych dwóch części. No i bohaterka z trzeciej części, z czwartej części w ogóle nie ma pojęcia, o co może chodzić. Natomiast ostatnia część, kolejna poruszająca część, czyli historia z perspektywy księdza, który znalazł tą dziewczynkę już po tym wszystkim, co jej się stało i opisuje, co się z nią dzieje, o co chodzi. On też do końca, on nie ma pojęcia, co się z nią tak naprawdę działo przez ten czas, zanim do niego trafiła. I on nam właśnie pokazuje, co się z nią dzieje i co się z nią działo i jak to wszystko, co ona przeszła, na nią wpłynęło. No, to było bardzo bolesne do czytania, to było bardzo ciężkie do czytania, ale bardzo dużo nam, czytelnikom, daje. No, cała ta książka jest po prostu boleśnie piękna. Inaczej tego nie umiem ująć. To jest tak przerażające, co się tam w tej książce działo. Tak obrzydliwe. Ale myślę, że to jest coś, co warto poznać. Właśnie tą perspektywę i to, jak ten Holokaust wpłynął na późniejsze życie naszej głównej bohaterki, która do końca życia nikomu nie powiedziała tego, co ją spotkało. Nikt o tym nie wiedział. Jest to po prostu przepiękny, przepiękny portret tego, Jak Holokaust wpływa na pokolenie tak właściwie. No jakby ja jestem zachwycona, po prostu jestem zachwycona i to jest jedna z piękniejszych mimo wszystko historii, jakie czytałam w tamtym roku. To by było na tyle. Poleciłam Wam 4 przewspaniałe, przepiękne historie, po które mam nadzieję, że sięgniecie, bo myślę, że są bardzo warte poznania. Dziękuję Sylwii za zaproszenie mnie tutaj. To była ogromna przyjemność. To by było na tyle z mojej strony. Do zobaczenia. Pa!
Cześć, z tej strony Beata z profilu Opowiem Ci. Bardzo dziękuję Sylwii za zaproszenie do tego projektu i chciałabym Wam przedstawić kilka takich moich ulubionych książek, które niosą w sobie całe pokłady piękna. W pierwszej kolejności polecam Wam Sztukę słyszenia <laughs> bicia serca. Jest to książka napisana przez niemieckiego dziennikarza, która na swoją premierę w Polsce czekała chyba około 15 lat. Przepiękna książka o miłości wielowymiarowej z Birmą w tle. Nie polecam czytać jej Wam w komunikacji miejskiej, dlatego że jest po prostu bardzo, ale to bardzo wzruszająca. I powieść ta traktuje temat miłości bardzo wielowymiarowej, czasami egoistycznej, czasami altruistycznej, miłości kobiety do mężczyzny, rodzica do dziecka, takiej miłości, która czasami wymaga od nas największego poświęcenia i miłości, która sama wymaga. W następnej kolejności polecam Wam Czując. Czując rozmowy o emocjach. Są to wywiady, takie rozmowy zebrane przez Agnieszkę Jucewicz, przepięknie wydane. Już Wam pokażę. Przepięknie wydana książka. I tak naprawdę są to wywiady z psychoterapeutami o emocjach, głównie kobiecych, więc mamy tutaj rozmowy o zazdrości, o miłości, o różnych pragnieniach, o pokorze, o wdzięczności, ale także o namiętności. Bardzo, bardzo Wam polecam. To jest Burza. Burza jest powieścią graficzną, która, uwaga, nie ma ani jednego słowa. Nie znajdziemy tutaj ani jednego słowa. Ma zaledwie 60 stron, ale nie przeczytacie jej <laughs> zbyt szybko. Można ją czytać naprawdę bardzo długo, dlatego że najważniejsze jest tutaj w tej powieści graficznej to, co niewypowiedziane. Burza traktuje temat samotności. To jest powieść o śladach na piasku, które bardzo szybko przestajemy liczyć. O tym, że noce dłużą się właśnie szczególnie podczas deszczu. Taka czasami wręcz przygniatająca historia, ale tak przyjemnie przygniatająca. I na koniec polecam Wam, aby sięgnąć raz na jakiś czas po poezję. Ja bardzo często wracam do tak pięknie wydanych tomików poezji Wisławy Szymborskiej. Bardzo mi się podoba to wydanie.
I mam nadzieję właśnie, że te moje polecenia Wam się spodobają. Jeszcze raz bardzo dziękuję Sylwii za zaproszenie i pozdrawiam Was bardzo gorąco.
I to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek Łączy Nas Piękno, część druga. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi koniecznie znać, czy coś sobie tutaj wybraliście z tych polecajek dziewczyn. Mam nadzieję, że tak. Jeśli macie jakieś pomysły na kolejne odcinki tej serii, coś, o czym chcielibyście usłyszeć tutaj ode mnie, od moich twórców ukochanych, to możecie napisać w komentarzu. Ja już planuję oczywiście kolejne odcinki, mam mnóstwo pomysłów, natomiast może ktoś z Was mnie do czegoś zainspiruje i taki odcinek tutaj stworzę, jeśli chodzi o Łączy Nas. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Wam, kochani goście, dziękuję, że przyjęliście to zaproszenie, że znaleźliście czas, że znalazłyście w sumie czas na nagranie tych Waszych filmików. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!